Cześć Wam, Maciej, kanał Retro Strefa. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy oczywiście ogrywać cartridge kolejny Evercade, tyle że w wersji gry, w wersji arcade. Jest to Technos by Arc System Works Arcade pierwsza część. Pierwsza część, prawda, w wersji na arcade gier, tak? Słuchajcie, w ostatnim, prawda, filmie ogrywaliśmy gry na Atari. Teraz będziemy grali w pierwszą kolekcję gier arcade'owych. Ja w tym momencie, już w tym momencie wsuwam grę, tak, żebyście widzieli przed sobą, w co będziemy grali. Proszę bardzo, mamy trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem gier, tak? Zagramy sobie w każdą grę przez chwilę, tak, sami zobaczycie, co się w danej e, kolekcjonerce, prawda, znajduje, jakie tytuły. Mam nadzieję, że się dobrze będziecie przy tym bawić i lecimy z tematem, nie będziemy, prawda, dłużej czekać. Proszę bardzo, Battle Lane Volume pięć, tak, lecimy sobie z tym. Oczywiście nabijamy sobie tutaj trochę kredytów i lecimy, prawda, z grą. Widzicie? Musimy sobie nabić trochę kredytów i lecimy. Ruszamy. No, szybko skończyliśmy. Spróbujmy raz jeszcze. Dobra, już nam idzie trochę lepiej. Wow, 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 się zaraz nadziejemy. Niepotrzebnie. Wow, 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 ale się nie udało. I ostatnia próba, ostatnia próba. Dawaj, o kurde. No nie jest to jedna z, prawda, z łatwiejszych gier, nie jest na pewno. Oczywiście arcade'owe gry też nie należały do żadnych łatwych. Kolejną grą jest Block Out, tak? Sprawdźmy sobie. Gra z osiemdziesiątego dziewiątego. To jest taki chyba Tetris, prawda? Tyle, że w, od góry, od góry, prawda, patrzymy. Wrzucamy kredyty.
Runda pierwsza. Sprawdźcie, zobaczcie, jak to wygląda. Taki Tetris, nie? Tyle, że od góry. Teraz powinniśmy jakieś punkty dostać. Dokładnie. Ale schrzaniliśmy. Ryjąca trochę banie ta gra. Dobra, przejdźmy dalej. Słuchajcie, jedna z moich ulubionych, prawda, gier jest to Double Dragon, dwójka, trójka, prawda, ja bardzo lubię tego typu gry. Oczywiście Double Dragona ja bardzo lubię na N E S-a, ale ta wersja arcade'owa też jest ok, nie? osiemdziesiąty ósmy, muzyka, perfekto, bardzo lubię. Standardowa opcja, tak porywają naszą kobietę, my jedziemy, prawda, oczywiście ją odbić. Posłuchajcie tej muzy, świetna jest. No, w takie gry od razu mi się lepiej gra.
Ale muza. Zajebista jest. Ale nas złapał. Dobra, dostało się im. Mylą mi się te przyciski, nie? Tutaj Arnold Schwarzenegger wyszedł. I po chłopie. No dobra, to był Double Dragon dwa. Przechodzimy dalej. Mamy Double Dragon trzy. Sprawdźmy tą grę. Znaczy, gra jest mi bardzo dobrze znana, ale w wersji na N E S-a. Okej.
Mission one, America.
Mission one. Dobra, odejdźmy trochę od nich. Ale się wpakowaliśmy. Największe bagno.
Ale nas ładują. Da się tutaj z nogi wycelować? Jest i w nogi można kopać. Idą koledzy. Z nogi dłuższy zasięg. Inna gra. Ale go zepchnąłem. Pięknie, jeszcze kolejnego. Ale się nadziałem. Przeszliśmy.
Mission two, China.
China.
Dobra. To był Double Dragon trzy Rosetta Stone. Kolejną grą, jaką chcę wam pokazać, jest to runda druga, round two, Mania Challenge. To jest po prostu zwykły wrestling, nie? Pięknie go posadziłem. Wow. Trzeba się bronić. Nie, nie, wstawaj, wstawaj, wstawaj. Nie będziemy się liczyć. Wstawaj, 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 wstawaj. Koniec. Koniec. Policzone mieliśmy. Dobra, Minky Monkey, kolejna gra. Tutaj y, odpalałem kiedyś wcześniej tą grę. Tutaj chodzi o to, że zbieramy, prawda, owoce. Musimy szybciej zbierać owoce niż nasi przeciwnicy. Bardzo przyjemna gra ogólnie. Nie zdążymy.
A, złapał nas. Złapał nas. Bydlak. Wiecie, o co chodzi w tej grze. Sami widzicie. Dobra, idzie nam trochę lepiej. Wygraliśmy tą rundę. Super. Lećmy teraz z kolejną grą. Bardzo przyjemna bijatyka. Sami zobaczycie. Te, te różne, wiecie, te ciosy, prawda, w tej grze to jest petarda. Bardzo lubię. Szczególnie te finishery takie, nie? Że wiecie, jak ktoś już jest taki, wiecie, ledwo ciepły, to po prostu się go chłopcia, gościa bierze, przerzuca, przerzuca się gdzieś. Petarda. O, na przykład takie coś, nie? Zajebista sprawa. O, tutaj boss, boss, jeden z bossów przyjechał. Ten z deską. Ale nam przyładował. Pięknie go po, po, poskładaliśmy. Akt pierwszy skończony. Pójdźmy, pójdźmy z tym dalej.
Tutaj mamy Jokera z Batmana. Kurde, ale nas poskładali. Oddalmy się trochę. Gdzieś tu jest boss. Gdzieś tu jest boss. Dawaj, chłopie. No dobra. Zaraz tego gościa załatwimy do końca. Ale nas ładują. Idziemy na górę.
Ale kombos. Nie ma szans, chłop. No i pięknie, udało się. Słuchajcie, to był cartridge Ever-, Evercade Arcade, proszę bardzo, wersja. Według mnie jak najbardziej pozytywnie. E, przetestowaliśmy sobie pierwszy cartridge z domowych gier i tak samo przetestowaliśmy sobie cartridge z arcade'owych gier. Mam nadzieję, że podobają Wam się te odcinki. Będą oczywiście kolejne. Trzymajcie się w takim razie. Dzięki za oglądanie. Siemanko, cześć.